Lepiej się w nic nie pakować.
Siema, z tej strony ExtraGość, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic. Jak widzicie, tym razem nagrywam Full HD i teraz jestem na OBS-ie. Jak widzicie, mam lagi,
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
ale tylko w niektórych miejscach na szczęście.
I się...
Jeśli jest, tylko FPS spadają.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przynajmniej ja tak to widzę, nie wiem, czy to FPS spadać jakie ma być, tak nie ma być.
Mam już dość tej To nie było zbyt mądre.
Dla mnie spadają FPS, a dzisiaj się w zasadzie wybierzemy do obozu bractwa po recepturę dla Dextera.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Oj.
Jeśli myślisz...
Idziemy ją zdobyć i potem wrócimy się oczywiście tutaj do naszego bezpiecznego obozu. Ale tam jeszcze troszkę questów porobię, już od dzień dobry.
Ale się zdziwią ci znowu.
Dobra, to się pominę. Na razie z Kirgo i Karim nie walczę, chcę sobie wbić level, czekajcie. A, 10 sił Diego mogę wziąć. Ja sobie oczywiście dołączam do nowego obozu, jak już mówiłem, bo więc nie zdecydowaliście, no to ja dołączę, którego chcecie. Ja idę do nowego. Ale robię questy dlatego, że to jest exp. No exp jest ważny w tej grze.
Jak mnie to nie dotyczy.
Jak w każdym RPG zresztą.
Możesz mnie...
Tak. To nie mój problem. Musisz uważać na to, co mówisz.
Jest. Wróć! Trzymaj się.
Na razie nie mam lepszego miecza na to. Ale wiem, że jeden fajny miecz kosztuje, znaczy on ma zdaje chyba 40 obrażeń i musi mieć minimum 30 siły, żeby go założyć, więc... Mam siłę teraz, chyba będę robił na razie broń jednoręczną po mistrzowsku, tak żeby mieć coś, bo o dwuręczną razem na razie nie będę miał żadnej dwuręcznej broni, bo dwuręczne wymagają dosyć dużo siły. Ej, no te lagi mogą wkurzać, ale przepraszam, no z tym się nie da nic zrobić, a OBS po prostu... On jest lepszy niż jak pod tym względem, że po prostu jak nagrywam coś, to te filmy mniej ważą, mogę nawet rzucać dwa odcinki dziennie. Właśnie dzisiaj może rzucę dwa odcinki dziennie.
Skończ to.
Może nagram drugi odcinek i sobie po prostu porzucam.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Skończ tę paplaninę lepiej.
No więc idziemy do tego bala, bo on nas zaniesie, zaprowadzi do tego obozu.
To się chyba nigdy nie skończy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zawsze to samo.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale. Chodź za mną.
On jeśli nam sobie powinien poradzić. O nie, szakal idzie.
Niektórzy nigdy...
Nie chcę z nim rozmawiać, bo on poprosił mnie o 10 perełek rudy, a ja nie mam obecnie rudy, bo jestem biedny.
Zawsze to samo. Ludzie zawsze gadają.
No i Mordraga, z nim też za chwilę będziemy mieli questa, ale oczywiście on jest z nowego obozu. I on nas do tego nowego obozu zaprowadzi po prostu. Ścierwa ja oczywiście mogę.
Gdzie on jest? Tu. Chodzimy. Ten. Ta muzyka. Ona daje klimatu. Ale mu zadałem. Z 3000 następnego poziomu muszę zbierać expa. Na razie broń jednoręczna wymaga tylko 10 punktów siły, potem będzie wymagała aż 20. Ale myślę, że jak będę miał te 30 punktów siły, to już tak na początku jest dobrze. O, się teraz wystraszyłem. Czekajcie, ma coś, nie ma z czegoś, nie, niczego. Właśnie nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo ogólnie, no teraz sprawdzę, czy jakaś głośność jest dobra na OBS-ie. A po prostu, no jak, bo nie wiem teraz, czy ustawię dobrze, czy ustawię źle. O, w dupę krwawi. Nie ma broni! Nie ma broni! Leżeć! Parę hitów mamy tak krwopica. Oh boy! A, bo ty ma z nim questa z tą krwopicą, znaczy z paroma nawet. Oh boy! Mam przerąbane. Pan pierdzielają się, jest lepa. Pa, jak pobiegli. Ale teamwork. Ja z sierwo jadę krwopicę. O, skrzydła, zapomniałem skrzydła tamtej zebrać. Zapomniałem, że w ogóle lecą takie skrzydła. Za nich można dużo zarobić z tych trofei. Właśnie, myślistwa też się nauczę. Myślistwo też jest fajne i dobre. O Boże. Z tego myślistwa można się dużo... Nie odejdź, ty szatanie jeden, mamy na parę hitów. Krwiopicy. Niestety gdzieś polecieli na kurde, tylko nie zebrałem skrzydeł, za to można naprawdę dużo zrobić. Ja potrzebuję tak 40 bryk rudy, bo ja wiem jak zrobić. Trzeba po prostu kupować stal uchuno, kuć miecze, które są warte 50 bryk rudy i sprzedawać. I dostajesz wtedy, i kupujesz ponownie i masz zawsze 10 bryk rudy w kieszeni kolejne. No wiem, że taki interes może się słaby być, ale no cóż. Jak się długo na tym postoi, no to naprawdę można zrobić niezłą sumkę.
Ja tak raz zrobiłem, no trochę pracowałem chyba z godzinkę tak, ale była mi stać na spodnie kopacza, które dają mi trochę obrony. Tam ze szczurki, to nie chcemy walczyć ze szczurkami na pewno. Ścierwojadki. Modele mam w ogóle na maksa? Czekaj, nie mam maksa. Oj, tu będą lagi chyba wszędzie.
Zbudź się! Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi.
Zbudź się!
Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Tak, nie chcę do bardzo dołączać, chociaż... A to kiedy do nich dołączam? Pamiętam, że raz w życiu do nich dołączyłem. Znaczy nie raz, czekajcie. Tak, kiedy przyszedłem grę to raz, ale tak dla fanu, że sobie w ogóle dołączyłem to 3, czy około 4 razy tak razem. Raz dołączyłem do pracy i przyszedłem grę po prostu.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieni.
Jesteś w obozie Bractwa Śniącego.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co cię tu sprowadza?
To już się więcej nie powtórzy.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym, tylko staraj się przestrzegać naszych zasad. W obozie są miejsca, do których obcy nie mają wstępu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Potrzebuję jakiegoś pan...
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę.
Nie zawsze tak.
Lepszy rydz niż nic.
Oczywiście nie otrzyma.
To nie było. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie chcę jej. Przynajmniej na razie.
Przepuść!
Coś ty powiedział? On ci naklepać?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale żartuję, on mi naklepie.
Kim jesteś?
Od co?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Opcji.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać wszystko, co warto tu obejrzeć.
Opowiedz mi o waszym obozie.
A co chcesz wiedzieć?
Co możesz mi powiedzieć o bagiennym zielu?
Cóż, ziele rośnie wyłącznie na bagnach.
To ty nie powiesz.
Zanim da się je palić, trzeba je odpowiednio przetworzyć. Tym właśnie zajmują się nowicjusze. Ziele ma działanie relaksujące i uspokajające. Dzięki niemu można osiągnąć stan umysłu pozwalający na nawiązanie kontaktu ze śniącym. Część zebranego ziela wymieniamy ze starym obozem. Tam też pozyskujemy nowych członków bractwa. Wielu z nich dołącza do nas tylko ze względu na ziele, ale przynajmniej pomagają nam w pracy.
W skrócie, bagienne ziele to taka gotykowa marihuana. Wszyscy są na haju teraz w tym obozie. Mocnym.
Co możesz mi powiedzieć o śniącym?
Śniący to boska istota, która zsyła nam wizje objawiające jego wolę. W każdym razie zsyła je guru. Modlimy się do niego, bo obiecał zwrócić nam wolność.
I wierzycie mu?
Hej, jestem w tej kolonii od 2 lat. Wiesz, jak długie mogą się wydawać 2 lata w więzieniu? Nie wyobrażasz sobie, w co byłbym w stanie uwierzyć, byle tylko wydostać się z tego przeklętego miejsca.
Opowiedz mi o tutejszych kastach.
Najwyższą kastę stanowią guru. To niezwykle potężni duchowi przywódcy naszego obozu. Strażnicy świątyni wykorzystują siłę swego ducha w walce. Ich ciało i duch funkcjonują w idealnej harmonii. Lepiej nie wchodź im w drogę. Ja natomiast jestem nowicjuszem. Naszym zadaniem jest wykonywanie wszystkich pomniejszych zadań, no i oczywiście żarliwa modlitwa do śniącego. Niektórzy nowicjusze dostąpili zaszczytu pobierania nauk u guru, ale aby to osiągnąć, trzeba służyć w obozie przynajmniej kilka lat. Niech śniący macie w swojej opiece.
To się chyba nigdy nie skończy. Zawsze.
Nie, na razie nie rozmawiam, bo z Merwinem na razie nie rozmawiamy, bo z nim jest quest, do którego potrzebujemy jednak trochę złota.
Jeśli myślisz, że... Zapewne masz rację. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czym się tu zajmujesz?
Znaczy rudy.
Przekazuję mądrość śniącego naszym nowicjuszom.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Sam jestem jeszcze nowicjuszem, ale już wkrótce zostanę Baalem, jednym z guru. Rozmawiałem nawet z Y'Berionem, to wielki wybraniec.
Mam już dość tej paplaniny. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Powiedział mi, że jeśli będę pracował wystarczająco ciężko, niedługo sam zostanę wielkim mistrzem. Ale to jeszcze przyszłość. Nie śpieszy mi się, rozumiesz?
Jeśli myślisz, że...
Zostanę mistrzem, gdy przyjdzie odpowiednia pora.
Może.
Chwilowo jestem bardzo zadowolony z mojej pracy.
Okej.
Na czym polega twoja praca?
Wraz z kolegami testuję magiczne substancje opracowane przez Cor Kaloma w jego laboratorium. Jego asystent przynosi nam co kilka dni coś nowego, a my to testujemy. To ziele otwiera twoją duszę. Po zażyciu odpowiedniej ilości będziesz mógł nawiązać kontakt ze śniącym.
Albo być porządnie na haju. I to dużo.
A tobie udało się kiedyś stanąć przed obliczem śniącego?
Nie, jeszcze nie. Ale tylko dlatego, że nie dostajemy wystarczającej ilości ziela. Kalom zawsze pyta nas o efekty, ale odnoszę wrażenie, że wcale mu nie zależy na moim zdaniu. Jeśli jego wynalazki działają stymulująco, natychmiast trafiają do guru. Ale niedługo ja sam zostanę guru. Wtedy otrzymam odpowiednią porcję ziela i będę mógł osobiście wysłuchać głosu śniącego.
Do obozu, czyli dołączamy. Idziemy na plac. Tam raczej będą lagi. Chociaż nie już tak przewodniczo. Oj, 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 oj.
Od razu
O Jezus, o Boże.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Wiedziałem, że to będą lagi, wiedziałem to. O boj. O Jezu, to dopiero będzie później. O Jezus. Tam będę miał 5 FPS-ów chyba. To jest jeszcze jeden dialog. O, tu jest.
Chodź bliżej. Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czekajcie, nie wiem, czy tego nie trzeba, czekajcie chwilę, czy nie czekają, nie wyciszyć troszeczkę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej.
Co to za prezent?
To mrok północy. Dobry towar. Możesz do mnie przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Mam już dość tej paplaniny. Zawsze gadają.
Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Mam już dość tej paplaniny.
Przyszedł.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dostałeś już dziś swoją porcję.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Mamy ziele, patrzcie. Jest mrok północy.
Zawsze to samo.
Jaramy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ach, dobry towar.
Musi być jednak ziarno prawdy.
No patrz na wygląd jak marihuana. Czysty nawiązanie do Maryśki.
To się...
Mamy drabinę, tam na górze jest Cor Kalom,
Może. To nie mój problem. Tylko zachowaj niektórzy.
które musimy podwalić recepturę.
Nigdy się nie nauczy, gadają.
O Boże. Dzień dobry.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Chyba nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli tam wejdę.
Pewnie masz rację.
Okazuj mojemu mistrzowi należyty szacunek, albo nie pożyjesz długo.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A mi też okaże dać szacunek i też nie poczynisz zbyt długo. Dzień dobry, panie.
Czego chcesz?
Kiedyś takie sprawy Jednak ziarno prawdy.
Się inaczej.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze.
Załatwiało się inaczej.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Jak nie są, to jest...
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
Tak. Wszyscy pierdzielą tak samo. Kane, czekaj, dzień dobry.
Jak mogę zdobyć recepturę Kaloma?
Nie możesz. Wszystkie receptury przechowywane są w zamkniętej skrzyni.
Dzień dobry.
Cześć, jestem tu nowy.
Ja jestem Kane, uczeń Cor Kaloma. Zapewne już o nim słyszałeś, co?
Tak.
Nawet nie rozmawiałem.
Zatem wiesz już, że to jest najważniejszy człowiek w tym obozie. Zaraz po jaśnie oświeconym Y'Berionie.
A ty czym się zajmujesz?
Pomagam mojemu mistrzowi w pracach nad jego magicznymi wywarami. Głównie z ziela bagiennego i wydzieliny pełzaczy. Swoją drogą mój mistrz pilnie potrzebuje tej wydzieliny.
Wydzieliny.
Gdzie mogę zdobyć tę wydzielinę pełzaczy?
Stara kopalnia aż roi się od pełzaczy, ale trzeba umieć pozyskać ich wydzielinę.
Pełzaczy.
I jeśli poważnie myślisz o walce z pełzaczami, porozmawiaj z którymś ze strażników trudniących się polowaniem na nie, na przykład z Gornadrakiem.
Wydzielinę.
On każdego dnia wyrusza z naszego obozu do starej kopalni. O świcie znajdziesz go w pobliżu laboratorium.
Co możesz mi jeszcze powiedzieć o swoim mistrzu?
Jest inny niż pozostali guru. Każdy może się do niego odezwać, ale nikomu nie wolno marnować jego cennego czasu.
O boy. Czekajcie, która to była skrzynka? Kane, zajmij się czymś, spokojnie. A, to nie ta skrzynia, sorry. Mam tylko jeden wytrych, o Jezus. Oj, teraz będzie powtarzanie w kółko to.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Lepiej się do tego nie mieszać.
Boy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Okej. Dobra, dwa razy tak.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
God damn it!
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. To się chyba nigdy nie skończy. Zawsze to samo.
Spadła zbagowała skrzynkę. Mamy recepturka, czekaj, przeczytamy sobie ją.
Czekaj. Ale dobra, to nie będę czytał. Sobie przeczytajcie, bo to się trzeba czytać od końca. Może napiszcie w komentarzu. Dam serduszko temu, komu to napisze komentarza, co to znaczy dokładnie.
Wiedziałem, że będą
Ale to jeszcze nie koniec, bo się wydaje, jeszcze ten obóz jest do przegadania, to jeszcze trochę ludzi jest.
To nie było zbyt mądre.
O Boże, spadki FPS-ów.
To nie...
Nie chciałbym być.
Cóż, jeśli tak...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No musi.
Może?
Dobry.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba. Odkąd strażnicy świątynni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Na nikim nie można polegać. Lepiej się do tego nie mieszać.
Chciał...
To
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Chciałbym to sprzedać bardziej. Ile to jest warte?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
16 bryku to bogactwo!
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Coś do sprzedania.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pały. Kilofek. 20 bryłek rudy.
Jeśli myślisz, że...
Bogactwo!
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Money! A co ma na sprzedaż? O jest, i wykończony miecz, a 100.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co obrażeń 20, a wymaga siła 20. A.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Nie bój się liczenia, że tak powiem.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Mam 29 bryłek rudy bogactwa. Jeżeli szakal mi zabiera 10, to minus 10, to mam 19 bryłek rudy. Super! Muszę skupić stal od kuny, sobie wykuć ten miecz po prostu. No bo to jest bardziej opłacalne.
Zachowaj to dla siebie.
Kup sobie stali, po prostu ten miecz wykuj.
Mam już dość tej paplaniny.
Halo?
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów.
O, jest.
Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda?
To kłamcy!
To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos?
Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
Quest tego wykonam też, no bo
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
dla expa.
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Gdzie mam szukać nowych członków bractwa?
Na początek rozejrzyj się w starym obozie. Wielu z tamtejszych ludzi ma już dość terroru i kłamstw. Potrzebują tylko odrobiny wsparcia. W nowym obozie raczej wiele nie zwojujesz. Mieszkają tam sami barbarzyńcy.
Dlaczego tak desperacko szukacie nowych członków?
Śniący przemówił do naszego mistrza, oznajmiając, że ma dla nas niezwykle ważną wiadomość. Ale nie zebrał jeszcze wszystkich sił, dlatego potrzebuje naszej siły, by nawiązać ostateczny kontakt. Dlatego przygotowujemy się do wielkiego przyzwania. Im więcej ludzi weźmie w nim udział, tym większe będą szanse powodzenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, idź na świątynny dziedziniec. Tylko nie przeszkadzaj naszemu mistrzowi w medytacji.
To jest, tym jest quest. To jest exp. Ale musimy, przyznam, że musimy na to wydać trochę rudy, przynajmniej nie wiem, czy jest jakiś inny sposób. Ja chcę zrobić bardziej tak, że zapłacę, ale trzeba trochę rudy zebrać na początek i za chwilę będziemy kończyć. Czekajcie, tylko sprawdzę sobie, ile minut jeszcze jest. Kiedy to się wyświetlało, ile jest minut? Teraz w ogóle nie chcę. Nie widzę, ile minut już, ile nagrywa się.
Wow. No to chyba za chwilę będzie kończył odcinek i zagramy sobie na chwilę kolejny część, którą będę w tym obozie znowu.
Co tu robisz?
Pilnuję, żeby błotne węże nie podpływały zbyt blisko obozu. Na twoim miejscu trzymałbym się od nich z dala. W walce z takim potworem nie masz najmniejszych szans. A teraz idź już sobie. Muszę mieć oczy szeroko otwarte.
Dobra, ja sobie zakończę odcinek ten i zaraz zacznę drugi i mam nadzieję, że wam się ten materiał spodobał. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, no bo czemu by nie, nic was to nie kosztuje, mi to zachęca do pracy, oczywiście też suba. A jeśli chcecie mieć powiadomienie ode mnie o tym, czy rzucam kolejny odcinek z Gothica, to zostawcie jeszcze dzwoneczek. Dobra, cześć, narka, siemanko.